Hej, zapraszam Was dzisiaj na Denko lub jak kto woli przegląd śmieci. Mam sporo rzeczy, także zaczynam. Pokażę Wam również produkty, którymi zastąpiłam te kosmetyki, które właśnie Wam pokażę. Okej. <laughs> Skończyłam kolejną butelkę szamponu Baby Dream z Rossmanna. Używam tego szamponu do mycia pędzli. Jestem z niego bardzo, bardzo zadowolona. Bardzo ładnie pachnie i dobrze myje moje pędzle. Ja lubię rzeczy, które ładnie pachną, dlatego jest to korzyść zarówno dla mojego nosa, jak i moich pędzli. <laughs> Jeżeli już jestem w temacie włosowym, szamponowym, zużyłam szampon z Garniera, jest to Ultra D. Szampon do włosów Morela z regionu, o, będę czytała po francusku, Roussillon, mam nadzieję, że to dobrze przeczytałam, i olejek migdałowy. Tutaj jest napisane, że jest to szampon przeznaczony dla włosów z tendencją do przesuszania. Powiem Wam tak, ładnie pachnie, jednak nie mogę używać tego szamponu bardzo często. Jak dla mnie nie, on dla moich włosów nie nadaje się do takiego codziennego stosowania, ponieważ on mi przesuszał tutaj skórę głowy. Jestem tego pewna, bo użyłam go kilka tak razy pod rząd i z moimi włosami się zaczęło dziać tak kiepsko. A że skończyłam go wczoraj, to jeszcze nie zdążyłam sobie kupić nowego szamponu. Dlatego dzisiaj czuję <laughs> wycieczkę do Rossmanna. Nie wiem, może sobie kupię jakiś szampon z Alterry, bo mam w domu taki szampon właśnie, on jest chyba z biopszenicą, coś takiego, jestem z niego bardzo, bardzo zadowolona, mimo że ten szampon z Alterry nie zawiera SLS-ów i tak dalej. Nie wiem, czy właśnie to, że nie zawiera tych SLS-ów, po prostu służyłoby moim włosom, bo ja bym chciała mieć taki szampon do codziennego stosowania, dlatego może jak ktoś ma jakiś taki sprawdzony bardziej szampon, to napiszcie w komentarzu, ja chętnie poczytam. Aha, ale muszę go <laughs> kupić wcześniej, niż ten filmik się pojawi. Dobra, ale jeżeli macie jakieś rekomendacje, to zostawcie. Zużyłam żel pod prysznic z Avonu, jest to Mood Therapy. Tak, jest to taki żel, który zawierał ekstrakt z masła shea, jednak on był gdzieś tam na szarym końcu w składzie, także to tak jakby go prawie nie było. Był bardzo rzadki w swojej formule, jednak był dosyć takim wydajnym produktem. Tutaj jest jeszcze wanilia. Ładnie pachniał ten żel, jednak ten zapach się nie utrzymywał zbyt długo na skórze i nie pienił się zbyt dobrze. Ja wolę takie produkty, które się pienią. To jest po prostu moja preferencja. Zastąpiłam ten produkt dwoma innymi. Używam w sumie na zmianę olejek pod prysznic Isany. Któraś z Was mi o nim pisała, że używa go do mycia pędzli. Ja również jestem z niego super zadowolona, bo jak dla mnie to jest taki produkt wielofunkcyjny. Nadaje się zarówno do mycia pędzli, golę sobie nogi, jak nałożę sobie właśnie ten olejek rozprowadza na nogach i w ogóle jest taki fajny, nawilżający. On zawiera również pantenol oraz witaminę E i ma dosyć krótki skład, także spoko. I używam tego produktu na zmianę z takim żelem pod prysznic Dove. On jest z magnolią i pistacją. Przepięknie pachnie, ale jak dla mnie już trochę tak zbyt intensywnie. Jednak mam jeszcze, bo to był taki zestaw, mam jeszcze balsam do ciała z tej serii i po prostu pachnie przepięknie i bardzo lubię go używać i chyba trafi do ulubieńców. Dalej, mało chyba kto pokazuje dezodoranta, a słuchajcie, mam ich trzy. Zużyłam, w sensie zużyłam, pozbywam się już bloklezia i tutaj jeszcze trochę jest. Ale ja już mam go strasznie długo i uważam, że wolę sobie kupić nowy niż używać takiego już dosyć starego. Lubię ten bloker, ja go używam 2 razy w tygodniu. No i unikam tych takich plam pod pachami. Kiedyś używałam, nie pamiętam jak to się nazywało, albo to produkt apteczny z taką niebieską grafiką, też był z czerwoną grafiką, nie pamiętam jak on się nazywał i on był strasznie mocny, bo wystarczyło, że użyłam go tylko raz w tygodniu i przez cały tydzień w ogóle nie miałam takich ciemnych, ciemnych plam pod pachami, a tego produktu używam 2 razy w tygodniu i jest ok. Jest tani jak barszcz, bo kosztuje chyba 7 zł. Zużyłam również 2 dezodoranty i akurat, słuchajcie, są one z konkurencyjnych firm, czyli Nivea i Rexona. W sumie z tych dwóch wolę ten z Rexony, nie wiem dlaczego, ale jakoś chyba tak dłużej mi służył, jeżeli mogę tak powiedzieć, dłużej utrzymywał to, że się nie pociłam pod pachami. Ja nie mam jakiegoś tam problemu z takim nadmiernym, nadmiernym poceniem, jednak przy używaniu tego produktu czułam się bardziej komfortowo, bo ten z Nivea czasami tak robił psikusy. Jak już tak jestem przy higienie, to zużyłam również pastę do zębów. Jest to Now Xyli White, moja ulubiona pasta do zębów. Ja ją kupuję na iHerbie. Ostatnio w ogóle iHerb trochę zwariował i podniósł cenę tej przesyłki nierejestrowanej, ogólnie chyba wszystkich przesyłek. I jak się dużo zamówi, to ta przesyłka nierejestrowana kiedyś kosztowała $4, to teraz kosztuje prawie 8, także to jest sporo. Ale odnośnie tej pasty, ona jest świetna, zawiera ksylitol zamiast fluoru i teraz coraz częściej się mówi o tym, że fluor nie jest nieskuteczny, tylko nie jest zdrowy dla zębów. Ta pasta ma taki dosyć specyficzny smak, ale da się do niego przyzwyczaić. I jak na przykład ja mam coś takiego, że jak używam takiej zwykłej pasty z fluorem, to mnie często bolą zęby po pewnym takim czasie używania. A tutaj przy tej paście nie miałam czegoś takiego i wiem, że sobie kupię ją ponownie, tylko jak na razie jakoś nie zanosi się na to, żebym kupowała właśnie, żebym robiła zamówienie na iHerbie. No i Zastąpiłam tę pastę, o, taką, jest to Signal White Now Triple Power. Ja ją miałam w Joyboxie, dlatego też nie kupowałam żadnej nowej pasty. Tutaj jest napisane, uwaga, że po jednym użyciu zęby będą jaśniejsze, będą bielsze. Czy ja wiem? Zresztą ja teraz mam tutaj lampy. Moje zęby tak nie wyglądają naturalnie w takim zwykłym świetle. Ale jak dla mnie to jest taki trochę pic na wodę, ale dobra, używam jej. Tutaj jest tylko 50 ml, więc jak mi się skończy, to będę się wtedy martwić, czym ją mam zastąpić. Ostatnią rzeczą pielęgnacyjną jest ten żel z Flosleku. Żel pod oczy na sińce obrzmienia z arniką. Kiedyś go wrzuciłam do ulubieńców, teraz wiem, że nie powinnam, bo w sumie ten produkt, przynajmniej jak dla mnie, on nie robi ani nic dobrego, ani nic złego. Dla tych z Was, które mają bardzo duże sińce i obrzmienia, no ja ten produkt się nie sprawdzi. Ja go w końcu zużyłam w taki sposób, że go nakładałam codziennie rano, jako taką bazę jakby pod korektor. O, powiedzmy tak. I nawet jak używałam jakiegoś takiego cięższego, bardziej kryjącego korektora, który ma takie tendencje do przesuszania, to nic takiego się nie działo z moją tutaj okolicą pod oczami. Dlatego to jest, myślę, że taki produkt. Można go mieć, ale też można się bez niego obyć. I teraz używam już zarówno na dzień, jak i na noc tego kremu z Sylveco, pokazywałam go w ulubieńcach. Przechodząc do kolorówki, zużyłam dwa podkłady, mój ulubiony. Loreal True Match w kolorze N1, czyli Ivory, tak. Jest to mój ulubiony podkład, już nie chcę po raz kolejny mówić, jaki on jest cudowny i tak dalej, i tak dalej, no bo to się w końcu <laughs> zrobi nudne. On po prostu dobrze współgra z moją cerą i długo się utrzymuje, ma dobry kolor, odpowiednie <laughs> krycie i tak dalej, i tak dalej. I zużyłam również podkład z Maybelline, jest to White Stay UV, też numer N01, tylko tym razem kolor Buff. Ten podkład już ma trochę takie mniejsze krycie od True Match i trochę się krócej utrzymuje, jednak dobrze również wygląda na mojej twarzy, wyglądał, bo już się skończył. Obecnie używam takiego połączenia dwóch podkładów, czyli Astor Perfect Stay numer 100 Ivory, który jest dla mnie za ciemny i mieszam go z białym podkładem z Makeup Revolution, czyli The One Foundation w kolorze 1. Minus za to, że tutaj ten podkład tak wypływa po pewnym czasie i to mnie denerwuje, bo cały czas trzeba tak czyścić tę buteleczkę. To połączenie mam nawet dzisiaj na twarzy i kilka osób kiedyś się z Was pytało, jaki mam podkład. To właśnie używam tego połączenia i tak on wygląda. Wiem, że tutaj mam sztuczne światło i tak dalej, ale on nawet tak jak się z kimś stoi twarzą w twarz, to dobrze wygląda, także to połączenie chyba też trafi do moich ulubieńców, bo Wygląda ładnie. Zużyłam również korektor z L'Oreala, jest to La Touch Magique, czyli korektor w pędzelku. Miałam go w kolorze N12 Light Beige, czyli najjaśniejszy kolor, który jest dostępny. Świetny korektor, słuchajcie, on trafił do moich ulubieńców. Miał taką fajną kremową formułę, nie był ciężki, dobrze krył, rozświetlał i nie przesuszał. Po prostu korektor jak marzenie, oprócz tego, że strasznie szybko się skończył, bo nie wiem, ile ja go miałam. 6 tygodni, czyli dosyć krótko. Też sobie go nie żałowałam, ale no korektor cudo po prostu. Nie wiem, czy on jest dostępny tak normalnie, że można sobie pójść do sklepu i go kupić, bo chyba teraz L'Oreal wycofał ten korektor i zamiast tego korektora jest teraz Lumitouch, coś takiego. No, on był świetny, ale szkoda, bo w sklepie internetowym, w którym go kupiłam, kosztował 20 albo 30 zł, czyli to było całkiem sporo. I teraz naprzemiennie, zależy od dnia humoru, używam tak albo Collection Lasting Perfection, który właśnie mi tu upaprał, albo używam tego korektora z Kobo, jest to ten Modeling Illuminator, ale tego korektora używam, jak idę na uczelnię na przykład na 2-3 godziny, bo chcę go zużyć, bo tak naprawdę wcale nie jestem z niego zadowolona. Zużyłam również puder, jest to Innisfree No Sebum Mineral Powder. Jak coś, to zostawię Wam skład tego pudru, żebyście sobie zobaczyły, na ile on jest mineralny. Jest to produkt koreański, pachniał miętą przez długi, długi czas, czyli spoko. Miał takie sitko, te dziurki, one akurat nie były zbyt wiele, także spoko, nie przeszkadzało mi to opakowanie. Długo mnie matował, oj, bardzo długo i dodatkowo nie wyglądało to tak sztucznie bardzo, wiecie, że to nie był taki płaski mat. Co tu dużo mówić. Bardzo fajny puder, chyba jeden z moich takich ulubionych, ulubionych. I nie był jakoś drogi, bo kosztował 20 kilka złotych, ale to było zanim dolar tak poszedł masakrycznie w górę. Teraz używam przeróżnych pudrów, chociaż najczęściej używam tego z Maybelline. Jest to Affinitone. Jak widzicie, tu już mam takie coraz większe denko. Ja nie lubię tego pudru, chociaż o tym już Wam mówiłam w którymś filmie. Z tym podkładem, z tą mieszanką podkładów, którą obecnie stosuję, ten puder się nadaje i wygląda spoko, bo on tylko utrwala ten makijaż, nie daje jakichś tam super właściwości matujących, czyli ta twarz nie wygląda płasko. Ostatnich 5 rzeczy służy do oczu. <laughs> I tak, mam odżywkę z Eveline, jest to SOS Lash Booster. To jest odżywka, wersja z olejkiem arganowym.
Powiem tak, ja kupiłam kolejną odżywkę z Eveline, tylko tym razem jest to ta wersja podstawowa. Ja nie zauważyłam, żeby, nie wiem, moje rzęsy były dłuższe, gęstsze, ani nic takiego. Może faktycznie nie wypadają, bo mnie tak rzęsy ogólnie nie wypadają i to chyba właśnie jest spowodowane dzięki tym odżywkom. Jednak ja stosuję tę odżywkę jako taki primer, bazę, bo uważam, że jej zastosowanie powoduje to, że po nałożeniu tuszu te rzęsy wyglądają właśnie na gęstsze i na grubsze. Zużyłam również maskarę z Wibo Boom Boom. Dużo osób jej nie lubi, jednak mi przypadła do gustu i również pojawiła się w ulubieńcach. Na pewno jest 100 razy lepsza od tego bubla z Essence, czyli Lash Princess. Ja go użyłam tylko kilka razy i uważam, że jest to bubel nad bublami i w ogóle po prostu pozbywam się tej maskary, bo wiem, że jej nie będę używać. Ta maskara, jeszcze tak wrócę, dużo osób jej nie lubi, ponieważ uważa, że skleja rzęsy. Może faktycznie na początku mi sklejała rzęsy, ale później tak nauczyłam się operować tą szczoteczką i już było wszystko ok. A to jest bubel, jeszcze raz się powtórzę. Dwie ostatnie rzeczy służyły teoretycznie na porost rzęs i brwi. Jest to tak, na dzień, czyli aktywne serum do rzęs na dzień i regenerujący krem do rzęs na noc. Oba produkty są z Elbiotyki. Używałam ich dosyć długo i nie zauważyłam jakichś tam spektakularnych efektów. W sumie może też dlatego poprzez użycie tych dwóch produktów rzęsy mi nie wypadały. Poczekajcie. Tego kremu do rzęs używałam również na brwi i one tak trochę ściemniały, czyli to jest plus. Ja lubię, jak mi tak brwi ściemnieją, ponieważ tutaj początek moich brwi jest tak średnio widoczny, a teraz już nie jest aż tak źle. Ale tak jak już mówiłam, nie wiem, to kosztowało chyba 8 zł za sztukę i pozbywam się tego dlatego, że nie wiem, ile to jest ważne od otwarcia, ja już tego używam chyba od sierpnia, także myślę, że warto się już tego pozbyć. Powiem jeszcze, że nie lubiłam używać tego serum <laughs> na dzień, właśnie na dzień, tylko oba te produkty stosowałam na noc, ponieważ jak użyłam kilka razy tego serum na dzień jako właśnie taki primer do rzęs, to później strasznie trudno rozprowadzało mi się tusz. Dlatego też przestałam tego używać na dzień. Tak, to by było na tyle. Pozbywam się teraz tych śmieci, bo są mi niepotrzebne, prawda? Dajcie mi znać, co wy zdenkowałyście w tym miesiącu. Zapraszam do komentowania, subskrypcji oraz lajkowania tego filmiku. Trzymajcie się, cześć. Nagle nie włączyło. Później z jedzenia. <laughs> Ale to dziwnie powiedziałam, z jedzenia. Mam dwa